Wojtek powiedział znajomym, z którymi się bawił, że musi coś załatwić. Obiecał, że dołączy do nich najszybciej, jak będzie mógł.
Wejdź. Nie wiem, jak mam ci to powiedzieć, więc może po prostu powiem bez zbędnych wstępów.
No jasne, na luzaku.
Jestem w ciąży. Wojtek, słyszałeś, co powiedziałam?
Ja nie jestem pewien. Możesz powtórzyć?
Jestem w ciąży, to twoje dziecko.
Moje, ale jak to? Przecież... Bo mówiłaś, że masz faceta.
Miałam. Rozstaliśmy się, pamiętasz? 2 miesiące temu wyjechał do pracy do Norwegii. Zresztą o to się pokłóciliśmy, że nie chciałam rzucić wszystkiego i jechać razem z nim. Od tego czasu z nikim nie spałam, tylko z tobą.
Tylko ze mną. Wiesz, ja muszę już iść. Sorry.
Wojtek jest w szoku. Nie spodziewał się, że Amelia ma dla niego taką nowinę.
Dzięki, stary.
Co?
Dzięki, że olałeś Zośkę i wyszedłeś. Dzięki, że Zośka powiedziała Kaśce, że skoro ty nie idziesz, ona zostaje. I ogólnie dzięki za koncertowe spierdzielenie mi wieczoru.
To może chcesz się ze mną zamienić, co? Bo ja z tobą bardzo chętnie.
A co?
A to, że Amelia zadzwoniła. Sądziłem, że się stęskniła i chce się znowu spiknąć. Pomyślałem sobie, okej, pójdę, powiem jej, że poważne związki to nie moja bajka, pocieszę, przytulę i do was wrócę. A ona mi wyskakuje z ciążą, czaisz?
Czyją?
Swoją.
Twoja Amelia jest w ciąży? Ale chyba nie... O, fuck.
No.
Co jej powiedziałeś?
Nic.
Jak to? Coś musiałeś powiedzieć.
No, powiedziałem, że muszę już iść, no i poszedłem.
Grubo.
O. Moja matka mnie zabije, jak się dowie. Ostatnio ciągle mi truła, że co rusz widzi mnie z inną dziewczyną, że narobię sobie kłopotów. No, najlepiej nic jej nie powiem, bo szlaban to ja będę miał na następne 50 lat.
No to pięknie sobie Wojtuś studenckie życie ułożył. Zamiast chodzić na imprezy, będzie z wózkiem po osiedlu dreptać. Amelia to fajna laska, ale żeby mieć z nią dzieci, co to to nie.